Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał z BlockStarPlanet, w którym to zagramy sobie w wielkanocne parkury, ponieważ dzisiaj, jak to oglądacie, to mamy Wielkanoc, więc z tego powodu chciałbym wam życzyć szczęśliwych świąt i ogólnie zdrowych, wesołych i w ogóle, i w ogóle, więc ogólnie, no, szczęśliwego dzionka i w ogóle. Jezus, co ja w ogóle gadam? Nie umiem składać życzeń, przepraszam. Ale dobra. Wracając, ogólnie tak, sytuacja wygląda na to, że zrobiłem tego skina w ogóle sekundę temu i film z Karoliną na kanale, ponieważ jak to widzicie, to chyba już dwa wleciały z Minecrafta, więc zapraszam gorąco. A teraz lecimy na te parkurki, więc ogólnie tak, zostawcie jeszcze subskrypcję na kanale i co? Wielkanoc. Zobaczmy, co my tu mamy. Wielkanoc parkour Mikalo. No dobra, zobaczmy. Już to kiedyś grałem. Hmm, ciekawe, tylko nie wiem kiedy. No ale dobra, zobaczmy. Nie pamiętam, żebym go grał. Ale dobra, no jednak grałem. trzy minuty trzydzieści sekund. Okej, dobra, czekajcie, bo ja w ogóle grałem w dużo, dużo właśnie parkurów Mikala na jakiś z odcinków i może być tak, że właśnie akurat tu ten był tym, którego grałem. Chciałem jakoś szybciej przejść, a tu się okazuje, że nie, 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 nie można tutaj. To chyba trzeba jednak trochę bardziej naokoło. No szkoda. Myślę, że mi się uda. Może na Legacy by mi się udało. O, albo się jednak uda. <laughs> Dobra, spróbuję tak to szybciej przejść właśnie takimi trikami jak na przykład tym. Choć nie wiem, czy to był jakiś trik, po prostu doskoczyłem do miejsca, gdzie nie musiałem. Aha, czekajcie, bo ja musiałem tam skakiwać. Jestem żenujący. Dobra, znowu tam doskoczyłem. Tym sposobem moim, tak nazwijmy X D. I teraz hopa, hopa. Dobra, mamy to. Czemu jestem plackiem? Nie wiem, ale teraz po jakichś jajcach skaczemy dookoła nas. Wielkanocne, wielkanocne obrazki. Takie kurczaczki z jajkiem, w sumie ładne. <clears throat> Nie będę ukrywał, ale dobra. Ostatni skok, pyk. Teraz po buziach kurcząt. Pisklant bardziej, o. Dobra, chyba tutaj. No dobra. Szkoda, że tych strzałek nie mam, tak szczerze taki dziwny trochę ten parkour. Można byłoby go lepiej stworzyć. Nie będę ukrywał, ale dobra. <clears throat> Tak bardziej wiecie, że użytkownik wiedział, gdzie trzeba iść. Okej. Okay. W ogóle skoczył tu na dół. Tu nawet jest ten checkpoint, ale dobra, będę po prostu leciał tak jak trzeba. Okej. Co my tu mamy? Czekajcie, trzeba gdzieś w środek wejść? Kurczę, nie pamiętam trochę. Mm, dobra, chyba na górę po prostu.
Dobra. <laughs> Ciekawe, dobra. Ogólnie tak, no. Dzień jak co dzień Wielkanoc, ale w sumie jest taki dzień, który no fajnie się na pewno czas spędza z rodziną. Ja wiem, że zawsze na przykład jecha, jeździłem do babci czy coś. Akurat w tym roku trochę inaczej spędzę Wielkanoc, ale, ale filmik się musi pojawić. Mam nadzieję, że u was będzie wszystko fajnie. Możecie napisać w sumie w komentarzu, co tam dostaliście na Wielkanoc, bo zawsze jakiś chyba koszyczek się dostaje. Bynajmniej u mnie tak było. Jakieś słodkości, może jakiś pieniądz, czy coś jak takiego mniejszego, nie wiem, jakieś słuchawki małe douszne, jakieś skarpety, nie wiem. Różne rzeczy się dostawało. Może nie takie duże prezenty jak na Mikołaja, ale no zawsze coś tam się dostało. Coś tam zawsze wpadło na ząb czy coś. Dobra, mamy <coughs> parkour przeszły. Tak szczerze, tak jak mówię, no dużo prefów, kilka rozwiązań dziwnych, ale nie ma co tam o- oczekiwać jakiejś nie wiadomo czego, bo ten parkour ma ile? sześć lat ponad. Dobra, zagrajmy co najstarsze, najpopularniejsze w sensie, sorry, nie? Ten ma już dwa lata, więc trochę mniej na pewno. I to nie trochę, tylko no, dosyć sporo, bo w sumie cztery lata różnicy to jest naprawdę dużo. Bądź co bądź, choć z drugiej strony te cztery lata, tak ktoś powie, że no cztery lata to tam jest dosyć mało, nie? A tak naprawdę no to to jest sporo, bo kurde. W sensie na odwrót. Ktoś powie, że to jest dużo, cztery lata, ale zanim się obudzisz, to już te cztery lata miną. To jest powolone. Dobra, gdzie jest ten klucz? To też jest powolone. Tu może? Tak. Dobra. A kluczyk? Tutaj coś ciągle wybucha. Za głośno aż. Muszę, muszę to ściszyć. Ale grzmoci jak nie wiem, no. Aż mi słuchawki wybuchną zaraz. Jakkolwiek to brzmi dziwnie. Dobra, podejrzanie to trochę zabrzmiało, że grzmoci, ale dobra, nieważne. No tutaj family friendly content. Okej, tutaj to nawala. Czekajcie, to był, a to był ten. <laughs> To był, kurczę, ten punkt. <clears throat> Okej, tutaj trzeba będzie znaleźć żółty klucz. No okej, no. Nie lubię ogólnie takich tych z kluczami, ale dobra. Okej, na głowę tego. Nie ma tutaj jakoś dużo miejsca, żeby zgubić te klucze. Więc spoko. W sumie taki hide and seek, można powiedzieć, bym sobie też nagrał. W sensie nagrał. Stworzył taką mapę. Jakoś tak teraz mnie zakorciło, żeby stworzyć właśnie mapę, gdzie trzeba szukać klucza. W takich dosyć małych pomieszczonkach każdy byłby jakiś inny. W sensie, wiecie, no ten na przykład byłby związany z, nie wiem, właśnie z Wielkanocą, drugi by na przykład, nie wiem, z latem, wakacjami. Nie wiem, coś takiego by można było zrobić, choć troszeczkę mi się nie chce budować. Ajajaj, piękne czasy, dobra.
Widzę, że to jest trudne, Wielkanoc czy święta i tak szczerze nie jest on związany w ogóle z Wielkanocą, więc zagramy sobie w ten parkour, który ma rok. pięćset zagrań to miało, też w niego grałem kiedyś. Rekord ś-, ej, kojarzę ten parkour. Pamiętam, że chyba rekord świata się tu pobić, nie wiem. O, sekundę za, za długo żebym robił. Ajajaj, te, te kurcze checkpointy nieźle postawione, że trzeba się obrócić. Nie lubię czegoś takiego, ale dobra, trudno. To będzie chyba ostatni parkour w ogóle, co przejdziemy. Może jeszcze jeden. Muszę to szybko zmontować. Zostało mi dwadzieścia minut do... czy pół godziny. Kurczę, teraz nie wiem. Czy to o równej piętnastej mam wyjść? Czy o piętnastej dziesięć? Nie wiem. Zobaczymy najwyżej. Hopsa, hopsa. <laughs> Dobra. Może jeszcze jeden, taki krótki. Nie udało się pobić nawet swojego rekordu, więc trudno. Eee, Wielkanoc. Wielkanoc Rarity. Jak ta postać, jak ona się nazywała, z My Little Pony. Okej, ten parkour wydaje mi się, że nie będzie aż tak krótki, jak sobie spodziewałem tego, ale jaki to jest rekord świata? Minuta czterdzieści sześć, więc jakbym przy dwóch minutach był, to bym był zadowolony. Dobra. Okej. Na łóżkach <laughs> lawa. No nie fajnie, nie fajnie. Jak tak można? Nie no. Każdy robi jak chce. Ten parkour mi się podoba, tak szczerze. No taki zrobiony, nie wiem, spoczko. Podoba mi się to. Czekaj, tu trzeba wejść. Kurde, to jest tylko przeszkadzałka. Ale trzeba będzie jakoś... Kurczę, nie wiem. Dobra, wydaje mi się, że to by było na tyle. Chciałem to przejść, nie udało się. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostaw lajka, suba. Napisz oczywiście komentarz, co dostałeś na Wielkanoc. I miłego dzionka. Pa, pa.